Witam wszystkich. Idziemy sobie do 212 Kompanii Radiotechnicznej. Po prawej mamy taką ładną polanę. Prawie jak z Windowsa. Taka ścieżka polna przed nami. Idziemy dalej. Idziemy sobie dalej. Tu mamy już widać taki betonowy słup. A tam pierwszy budynek, do którego sobie teraz zmierzamy. Tutaj jest taki słup. Oj, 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 tam ktoś strzela petardami. Nieważne. Na tym słupie powiesił się kiedyś jeden z mieszkańców tej miejscowości, w której teraz jesteśmy. Tutaj jest, jeszcze jak byłem w wakacje tego roku, jeszcze było tutaj drzewo. To jest najazd na samochody, dzięki temu można było je serwisować i tak dalej. Jest też taka przepowiestka, anegdota związana z tym, że jeżeli ktoś wjechał na to ciężarówką i zeskoczył, to dostawał odznakę pilota. Idziemy sobie do tamtego budynku. Idziemy sobie do tego budynku, najpierw sobie wejdziemy tam. Obiekt jest, no, już odwiedzony przez wandali. Nie powiem, że tu jest mało śmieci, bo jest dużo. Wchodzimy sobie do środka. Nie ma tu zbyt wiele. Śmieci, jakieś pozostałości po ognisku. Idziemy sobie do sąsiedniego budynku. Tak właściwie to pomieszczenia, a nie budynku. Tutaj drzwi. Nie wiem, czy to ktoś wstawił, bo tutaj też czasami są rozgrywki ASG. Nawet widać są po kulkach takie wgniecenia. Albo po prostu właściciel chciał uniknąć, żeby ktoś tutaj wchodził, ale drzwi są wyważone, więc nie udało mu się to. No tutaj nic nie ma, oprócz śmieci i cegieł. O, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj były garaże. Fajne miejsce, można zdjęcia robić, jeżeli ktoś się takim czymś zajmuje. Jest to dosyć duże pomieszczenie. Tutaj są puszki po sprayach jeszcze nawet. Idziemy dalej.
Tutaj też jest taki tunel. Można wjechać samochodem i go serwisować. A i tutaj jest wnęka albo przejścia z tego, co by do tych... Nie, wnęka tylko. Dobra. Idziemy sobie tutaj do jeszcze sąsiedniego budynku. I to by było na tyle z tego miejsca. I sobie przejdziemy teraz za chwilę do kolejnego punktu w tym miejscu. Tutaj takie małe pomieszczenia są. I tutaj pomieszczenie, gdzie były najprawdopodobniej akumulatory. Czy coś z tym związane. Tak, jest tutaj opisane postępowanie w przypadku oparzenia kwasem akumulatorowym. Tutaj jeszcze zachowały się jakieś malowania. Kolejne pomieszczenie. Idziemy sobie tutaj. Też w dosyć złym stanie. Tutaj jakieś komary latają. Wchodzimy sobie do magazynu paliw stałych, gdzie były składowane paliwa do pojazdów, które tutaj stacjonowały. Przypominam, jesteśmy w jednostce radiotechnicznej. No, jest taki długa hala jakby. Tu pod graffiti jeszcze są jakieś napisy zachowane. Zużyte czyściwo i szmaty składać do skrzynek. Depozyt. Tutaj siatka jeszcze na górze tam była. Wychodzimy, idziemy dalej. Jesteśmy w kolejnym budynku. Był tu budynek koszarowy, bo stacjonowało tutaj od 100 do 300 żołnierzy około, ale taka liczba bardziej przybliżona to było 150 żołnierzy. Ogólnie obiekt, jednostka wojskowa powstała w 1955 roku, a rozformowana, opuszczona została w 1988. Idziemy dalej. Idziemy dalej do tego budynku.
Nie ma tu jakoś mega dużo śmieci. Ci ludzie, którzy tutaj też te robili mecze ASG, z tego co wiem, starali się też trochę tutaj uprzątać to miejsce. Tutaj jest wyjście. Kolejne pomieszczenie, takie mniejsze, małe. Idziemy dalej. Można tutaj jeszcze zobaczyć na terenie tego obiektu budkę strażniczą i jest tutaj też kilka takich transzei, małych rowów obronnych. Można tutaj wejść do środka, ale tak właściwie to nic tutaj nie ma. Takie zagłębienie piasku w ziemi. Jesteśmy przy kolejnym obiekcie. Są takie wzgórza, na które wjeżdżały pojazdy z radarami. Wstawiam teraz zdjęcie. Były tutaj bodajże dwa takie. Idziemy dalej do garaży i schronu dowodzenia. Jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu. Tutaj była taka instalacja elektryczna. Gniazdko tu jest nawet jeszcze. Tam jest na dole. I była to najprawdopodobniej taka miejsce stróżówka. Jakby nie było krzaków, to by było widać tamten budynek z garażami, co wam już pokazywałem. Także to tyle było z tego pomieszczenia. Idziemy do kolejnego. Jeszcze od zewnątrz tak jak prezentuje się ten budynek.
Znajdujemy się na tym takim wzgórzu najazdowym, gdzie był ten samochód z radarem. Można stąd ładny widok zobaczyć. Tam oddali miasto. Tutaj jeszcze podejdę. Tam widać ten budynek pierwszy.
To jest lotnisko jakaś satelit.
Idziemy dalej. Idziemy do kolejnego obiektu. Był to... O, ptaki ładnie śpiewają. Był to schron dowodzenia. Jest on w dosyć dobrym stanie, z tego co pamiętam. Ale zaraz sobie zobaczymy. Nie było mnie tutaj kilka miesięcy. Idziemy. Tutaj nawet są drzwi. A tak właściwie to, co z nich zostało. Od tyłu niektórzy sobie ognisko zrobił kamieniami. Szanuję. To jeszcze jakieś pozostałości. I wchodzimy sobie do środka. Idziemy sobie. Palenie zabronione. Jakaś folia na ziemi. Są jeszcze części tych garaży. A tu jest tam dalej jest schron właściwy. Tutaj trzeba zrobić taki krok, żeby wejść. Wszedłem sobie tutaj na górę. No jak widać, obiekt jest w całkiem okej stanie. Jeszcze po instalacji elektrycznej, po wentylacji trochę się ostało. Tutaj nawet jest przełącznik. Jeszcze działa. Droga ewakuacyjna. To jest pomieszczenie kolejne.
Biedna wataha.
Tam kolejne elementy po wentylacji. Idziemy dalej. Tutaj chyba była łazienka. Idziemy sobie. Jakieś opony. Kolejne elementy filtrów. Nie, filtrów raczej tutaj nie było, ale wentylacji ogólnie. Idziemy dalej. Jakieś ciuchy.
Że ktoś robił jakąś instalację elektryczną, artystyczną.
Ej, ktoś robi kukłę.
Ale faktycznie ktoś kupę robił. Chyba.
Marzanna.
<laughs> Ale to możliwe, że jakaś marzana, patrz, tu jest nawet patyk.
Nie wiem, co to ta marzanna była.
Oferta 13 TH. Droga ewakuacyjna.
Trup.
No nie wiem, może ktoś robił jakąś inscenizację czy coś. Idziemy dalej.
Trupy.
To jest już wyjście, czy zaraz wyjdziemy. Na chwilę obecną się jeszcze tam cofniemy, to był jeszcze jedno pomieszczenie. Tak, tu chyba... Tak, jeszcze jest jedno pomieszczenie. Jest taka kanciapa mała. No to wychodzimy. Także wychodzimy. Wyjściem ewakuacyjnym. Nawet ładnie opisane. Wchodzimy taką transzeją. Kolejne opony. Nie wiem skąd tyle tutaj tych opon.
Ale piękny motyl.
I wyszliśmy. Weszliśmy sobie tutaj na górę. Nie jest tutaj takie, nie wiem jak to nazwać. Po tej wentylacji ktoś to zasypał kamieniami. Tutaj są jakieś wyloty. Idziemy dalej. No i oczywiście ładny widok. Kolejny obiekt, mianowicie garaże. Tam obok jest kolejny. O. Idziemy sobie. Jeszcze drzwi są. Tak właściwie to, co z nich zostało. Tutaj jeszcze na ziemi, zasypane liściami. Wchodzimy sobie. Na ziemi jakiś przedłużacz leży. Ale nie ma dużo śmieci. Tam jest zawalone. No nie będziemy tam wchodzić, nie ma tak właściwie po co. Tam jest wejście, wyjście, tak właściwie gdzie jest to światło. Trudno tutaj wejść, więc nie ma tak właściwie po co. Idziemy sobie do drugiego garażu. Jesteśmy w kolejnym garażu. Drzwi są wywalone. Są tutaj też takie płytki od akumulatorów.
No, nie ma tu zbyt wiele do pokazywania, po prostu garaże. Nie ma też wejścia do drugiego pomieszczenia czy coś. Po prostu garaże po takie podziemne. Idziemy dalej. Jesteśmy przy kolejnym obiekcie, tam jest drugi
Tam jest jeszcze dalej trzeci.
taki sam. To one są chyba dwa połączone, te dwa. A teraz sobie zejdziemy do tego. Zeszliśmy sobie tu na dół, jest tylko tutaj takie pomieszczenie jedno. Ktoś ognisko palił.
Po prostu co tutaj mogło być?
No takie.
Śmieci.
Nie wiem, nie ma napisane na mapie. Ale jest tutaj też takie grube kable, więc coś związanego z jednostką. Idziemy sobie dalej. Schodzimy sobie do kolejnego obiektu.
Pokaż, jaki artefakt znalazłem.
Tak, znaleźliśmy
Pokrywę od...
Noki 3310.
Jednak jest zniszczalna.
A ja znalazłem jeszcze magazynek ASG. Ktoś zostawił. Wchodzimy sobie. Kolejne kable. Podłoga już taka dosyć... Tak właściwie to tutaj już nie ma tej podłogi. Gumolit na ziemi.
Tam jest dziura, uważajcie.
O, tutaj już nie będziemy wchodzić, żeby nie ryzykować.
Tam z drugiej strony jest jakieś wejście następne, widzisz?
No to tak to by tutaj wyglądało z tego pomieszczenia. Tutaj jakieś części metalowe. Nie wiem, od czego to jest. Ale idziemy sobie dalej. Wchodzimy sobie do kolejnego obiektu. Był tu też garaż. Widać po budowie. Drzwi wywalone. Palenie zabronione. Tam jest od światła nawet jeszcze. Nic tutaj tak właściwie szczególnego nie ma w środku, oprócz owijki od kabli takich grubych. Środki pewnie tych kabli na złom już wywiezione. No to co? Idziemy. Wchodzimy sobie do przedostatniego obiektu, czyli stołówki. Jest to dosyć rozległy budynek.
Największy chyba.
Tak, chyba największy. Latarka gdzie jest tutaj? O.
O. Tak to wygląda. Nie mam pojęcia, co tutaj było. Jakieś pomieszczenia, gdzie mogli żołnierze mieszkać. Budynek koszarowy, tak zwany. Tutaj chyba toalety były. Tak mi się wydaje. Tak to wygląda. Tutaj kolejne wejście do tych tuneli, o których już wspominałem. Idziemy dalej. Wchodzimy teraz sobie na główną halę, stołówkę. No. Nawet na suficie są jakieś rysunki. Nie wiem, jak ktoś tam szedł. Fajnie to wygląda naprawdę. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Kolejny artefakt.
Tutaj po prawej taki widok ładny.
A to jest taka prowizoryczna, zrobiona przez samą firmę.
Idziemy dalej. Na podłodze resztki kafelek. Puszki po piwie. Tutaj lada.
Ogólnie to wyczyścili bardzo to miejsce.
No nie wiem, czy bardzo, ale na pewno jest trochę uprzątnięte. Jakby...
Ale wiesz, ile tutaj było tych spławek od granatów dymnych? Strzykawki.
No, trochę było, jest to uprzątnięte. Tutaj kolejne pomieszczenie.
Tutaj ten korytarz wygląda jak jakiś horror czy coś.
No. Fajne miejsce na zdjęcie, naprawdę.
Mega pakiet.
Idziemy tutaj. Tutaj być może, najprawdopodobniej. Nie znam dokładnie rozkładu tych obiektów, ale możliwe, że tutaj były jakieś... Nie no, prysznice to tutaj nie były. Tutaj dalej chyba. Ale coś w tym stylu. Tu jest wyjście. Zagłębienia takie. Tutaj chyba były prysznice. Tak to przynajmniej wygląda. Idziemy dalej.
Zając.
Ej, działa.
Tutaj, no to też wygląda na prysznic.
Albo toaleta.
Albo toaleta. Takie białe kafelki tu są. Dalej. Nie, kuchnia jest tam za nami, jeszcze nie byliśmy. Chociaż nie mam pojęcia, co tutaj było.
Może tutaj były prysznice.
Ekipa ASG Wolf Wejherowo 2017. ASG.
Tu jakieś dwa.
Okno. Tam wyjście. Idziemy sobie teraz do kuchni. Jesteśmy w kuchni. Parę lat temu były tutaj jeszcze na suficie okapy kuchenne, ale no nie ma już. Tak właściwie nic się nie zachowało oprócz ścian. Tutaj śmieci, okna. Naprawdę jeszcze raz powtórzę, bardzo fajne to jest miejsce na zdjęcia klimatyczne. Idziemy sobie dalej. Ostatni budynek w naszej finał urbexu.
Finał urbexu.
Wchodzimy sobie. Tutaj było coś związane z elektroniką, coś nie elektroniką, tylko prądem. Nie wiem dokładnie, nie znam dokładnie przeznaczenia tego pomieszczenia. A tak to wygląda.
Ogólnie pancerza to są śmieszne.
I z drugiej strony tak to, takie coś. I tutaj takie są dziury w ziemi. I tutaj to samo.
Jeszcze z drugiej strony, bo tam...
Jeszcze ten budynek od przodu. Tutaj można jeszcze ładne graffiti znaleźć. O. To było coś związane z prądem. Tam na górze są takie od kabli, jakby od wysokiego napięcia, jak są na tych słupach takie czasami. I tutaj jednak jest ostatni punkt naszej wycieczki, czyli kotłownia. Tutaj była kotłownia, żeby po prostu było ciepło.
Z tego miejsca też chciałbym się z wami pożegnać. To by było na tyle z tego terenu 212 Kompanii Radiotechnicznej.
Ja też chcę być.